Bo Filipiny w mojej ocenie to rzeczywiście raj. Trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, co dla kogo jest rajem. Natomiast moje, mój kierunek, czyli generalnie Azja, dlatego taki wybór, ponieważ wybieram zazwyczaj miejsca bardzo ciepłe i na lądzie, i w wodzie. No więc nie, nie trudno się domyślić, są blisko równika. No a tam jeszcze nie byłam. Są bliskie innym kierunkom jeszcze, które chciałabym w najbliższym czasie odwiedzić. Wydaje mi się, że to jedno z pięciu miejsc na ziemi, które naprawdę zasługuje na miano najładniejszych miejsc pod wodą.
Co udało się zobaczyć? Czy organizowanie tam nurkowania jest trudne?
Musimy pamiętać o kilku rzeczach, ale ja jakby będąc instruktorem nurkowania, będąc w różnych krajach, bliższych, dalszych, to bardzo podobnie wygląda, więc jeżeli się decydujemy na taką wyprawę, to to nie jest tydzień, no przynajmniej trzy cztery miesiące wcześniej wiemy, kiedy lecimy, wszystko sprawdzamy, no i tam na miejscu albo ja nie jestem zwolennikiem przyjazdu i od razu organizacji tego na miejscu, bo zazwyczaj lecimy z grupą i wiemy, co chcemy zobaczyć. Tak jest najlepiej. Natomiast da się to zorganizować nawet przyjeżdżając tam. Jest, bazy są świetnie wyposażone, bardzo dużo różnych miejsc nurkowych. Minus duże odległości pomiędzy najładniejszymi miejscami, na Filipinach oczywiście. Czy jest niebezpiecznie? Pod wodą jest niebezpiecznie, ale bez przesady. No, oczywiście zawsze, zawsze nurkujemy bezpiecznie. Jest dużo różnych gatunków zwierząt i wszędzie jest niebezpieczeństwo, nawet, nawet w Egipcie. Natomiast no, my tego tak nie rozpatrujemy i, i staramy się to robić naprawdę racjonalnie i, i bezpiecznie przede wszystkim. Zwierzęta pod wodą wydają się nienaturalnie wręcz za duże. Jak ktoś nurkuje w Egipcie i wydaje mu się, że widzi piękną rafę, no to ta rafa tam jest trzy razy większa, ryba jest trzy razy większa, zwykłe gergonie są dziesięć razy większe, więc tak, jeżeli ktoś to robi po raz pierwszy, to rzeczywiście ma wrażenie, że jest dobrze, a ci, którzy wiedzą, jak jest pod wodą naprawdę, to naprawdę są w raju.
Co udało się zobaczyć i co największe wrażenie na Pani zrobiło?
Tak naprawdę to nurkowanie odbyło się kilka miesięcy temu i było przygotowane przeze mnie stricte dla grupy ludzi aktywnych, ale nie tylko nurkowo. Więc troszeczkę była część osób, która nurkowała, część osób, która ćwiczyła, która chciała się dobrze bawić i być aktywna. Więc tam był taki sportowy miks, ale rzeczywiście ludzie byli bardzo aktywni, bardzo dobrze do tego przygotowani, co zrobiło na mnie wrażenie. Bardzo dobra infrastruktura nurkowa rzeczywiście. W ogóle się nie zmęczyłam. <laughs> Nurkowałam cztery razy dziennie, więc sporo. A co największe wrażenie zrobiło? Ja uwielbiam dużą rybę. Jeżdżę tam, gdzie jest ta duża ryba, do miejsc, które nie do końca są znane. Czyli nie tam, gdzie są wszyscy, tylko może troszeczkę dalej, może troszeczkę w innych warunkach.
No i udało mi się trafić do fajnego miejsca, gdzie były rekiny wielorybie. No, dla nurka nic szczególnego może, ale szczególne jest to, że było ich aż osiem, dziesięć jednocześnie. Więc no to, to było duże przeżycie, zmierzyć się z dziesięcioma autobusami obok. Oczywiście będąc na Filipinach, to też zależy w jakim, w jakim regionie. No nie sposób nie zobaczyć czekoladowych wzgórz, nie przepłynąć się rzeką Lobok, nie zobaczyć wyraków, które tutaj będę prezentować. No to są takie podstawowe rzeczy, które po prostu trzeba widzieć. Plaże, o których również będę mówić, o których wszyscy piszą, że są najpiękniejszymi na świecie. O tym wszystkim będzie za chwilę.
A jacy są ludzie? Filipiny są dosyć specyficznym miejscem na ziemi, gdzie jest to Azja, ale wszyscy mają taki latynoamerykański sznyt. Jak to wyglądało tam na miejscu?
Filipińczycy, bardzo przyjaźni ludzie, bardzo uśmiechnięci, pomimo tego, że są bardzo duże różnice w klasach, więc są uśmiechnięci, nie przywiązują wagi, mam wrażenie, do tego, jak wyglądają, do tego, gdzie żyją. Oni po prostu spędzają czas. Ja nie widziałam tam nigdy żadnej kłótni pomiędzy małżeństwem. No takie może abstrakcyjne rzeczy, ale rzeczywiście po prostu cieszą się dniem codziennym. Mają tam raz na miesiąc przynajmniej jakieś tsunami albo jakieś deszcze, no po prostu wszystko, albo trąbę powietrzną. A pomimo tego lubią ten kraj. Pytając ich o to, czy chcieliby wyjechać, mówią, że nie, że oni, oni sobie radzą z tymi warunkami. Jeżeli coś ulega zniszczeniu, budują, trudno, żyją dalej.